Siemanko, tu irokezhunter, a to będzie unboxing.
Irokezhunter.
Moi mili, idę właśnie po paczuchę do paczkomatu i przyszła do mnie ona z Łodzi ze sklepu Scalper Store. No i będą tam fajne modele. Na jeden mega czekałem, bo uzupełni bardzo dobrze moją kolekcję. Będzie takim ostatnim brakującym puzzlem, bym powiedział. A jeszcze kolejnych kilka modeli będzie też puzzlami w układance, ale powiedzcie szczerze, czy każdy model nie jest właśnie kolejnym puzzlem w naszej kolekcji, tylko niektóre bardziej pasują do tego obrazka, niektóre zaczynają go rozbudowywać bardziej. No to powiem wam, że te, które dzisiaj wyciągnę, tak jak powiedziałem, jeden jest ostatnim w jednym z tych obrazków, a kolejne są wieloma, bo to jest układanka z bardzo wieloma częściami. No i ten będzie uzupełniał, kolejne będą mi uzupełniać ten większy obrazek, ale wszystkie bardzo chciałem mieć. Ale co ja będę przedłużał i gadał o jakichś puzzlach, jak my tu o Hot Wheelsach powinniśmy rozmawiać, więc zaraz będę już miał paczkomat, wyciągam paczkę i robimy w domu unboxing. Du, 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 du. Jest, o panie, elegancko, fajny duży karton. To lecimy z nim do domu. Jeszcze szybkie info dla Was. 11 maja, niedziela. Widzimy się w Łodzi. Zapraszam Was serdecznie na targi modeli samochodowych. Naprawdę fajna impreza i właśnie tam też będą chłopaki ze Scalper Store. Mają swoje stoisko. Jest dosyć bogate, <laughs> fajne modele i u nich też jest dosyć bogato, jeżeli chodzi o sklep stacjonarny i można tam po targach śmiało wpadać. Zawsze zapraszają, drzwi są otwarte. To jest taka wyjątkowa data, kiedy w niedzielę akurat są otwarci, ale żeby wszyscy, którzy specjalnie z innych miast przyjechali do Łodzi, mogli też to zobaczyć, skorzystać, to właśnie otwierają się na popołudnie w niedzielę, więc Was serdecznie zapraszam i ja pewnie też tam wpadnę, bo ich oferta się cały czas poszerza, no i muszę tam zerknąć, na pewno mam parę modeli do wzięcia, to już Wam mogę obiecać, no i pewnie Wam nagram te wszystkie nowości, więc serdecznie Was zapraszam na TMS, chcecie się też ze mną spotkać, zbić pionę, będzie najlepsza ku temu okazja, odwiedzić Scalper Store, też dobra okazja, ale dobra, lecimy otwierać paczuchę. No, paczucha jest całkiem spora, zobaczcie, ale najważniejsze, otwieramy ją sobie, patrzcie jaka plomba. Dobra, porozcinana, zajrzyjmy sobie tak ogólnie, jak to się prezentuje, a później każdy model pokażę Wam jeszcze oddzielnie, osobno, ładnie. No i witają nas wlepeczki, tak czułem, że będzie.
Nie, patrzcie, jak ładnie pozapakowywane. To jest model, który sobie zobaczymy na końcu. A tu jest kilka modeli, od których zaczniemy. Ale najpierw jeszcze se wyjmiemy słodkości. Mały gifcik, zawsze fajnie. No i dobra, reszta to wypełnienie, czyli to idzie na bok. A zaczynamy sobie od tutaj kilku modeli też ładnie zapakowanych. Jeszcze w taki papier. No kurczę, trzeba przyznać, profeska. No dobra, tu macie już zapowiedź, co tutaj będzie. Patrzymy sobie po kolei. I mamy pierwszy model, jak już widzicie, 2013 rok. Jest to w takim razie chyba pierwszy wypust Baja Bone Shakera. Mam takiego w luzaku, już kojarzę ten model, ale zapakowany jeszcze na długiej karcie. Czyli tak, 2013 to był pierwszy rok, kiedy pojawił się Baja Bone Shaker w Hot Wheelsie. Mniej je będę kolekcjonował jak zwykłe Bone Shakery, ale jako taka ciekawostka, wariacja też mi się przyda w kolekcji. Mam ich też kilka, podobnie zresztą jak i Pixel Bone Shakery, ale lecimy do następnego. I bardzo proszę, na 50-lecie Hot Wheelsa taki Bone Shaker, ja go mam na krótkiej karcie. Tutaj mamy fajne na kółeczkach motyw tego 50-lecia, bardzo fajne malowanie, podoba mi się te czarne wykończenie, ta czacha, cały silnik i rurki, naprawdę ładny model. I kolejne 50-lecie, tym razem w niebieskim malowaniu. Porównajmy sobie te dwa oba. No fajnie, fajnie się prezentują razem. Według mnie ten niebieski ładniejszy, ale możesz napisać komentarz, który tobie bardziej się podoba. I kolejny Bone Shaker. Tego też kojarzę, że mam w luzaku, co wam kiedyś pokazywałem, że tutaj mamy na 2018 rok jest 68, a z drugiej strony jest na odwrót. Te liczby są zamienione. Też fajny, długa karta. Zerknijmy sobie 2017 rok, tylko oni chyba rok wcześniej zazwyczaj drukują te karty, czyli to by był 2018 rok. Możecie mnie poprawić w komentarzach, ale to by też pasowało do tego, że tu też mamy znaczek na 50-lecie, czyli w 68 założony Hot Wheels, więc by się zgadzało, że to jest 2018 rok. I następny Bone Shaker, moi mili, proszę bardzo. Taki fajny, żółciutki. Podoba mi się te kółko do takich modeli. W realistycznych ono może gorzej wygląda, ale w takich fantazykarach jak najbardziej na plus. No i malowanie Mooneyesa bardzo ładne. I tutaj już mamy 21 rok, czyli troszeczkę młodszego Bone Shakera. Dobra, teraz muszę jednak otworzyć tą paczkę, bo w tamtej jest model, który chcę Wam na końcu pokazać, który mega uzupełnia moją kolekcję. Więc tu jeszcze będziemy mieli temat Bone Shakerów, będzie tutaj dalej.
No, ale tu patrząc już po tej grafice, to są takie starsze. No i zgadza się, moi mili, patrzcie. Hot Wheels Racing 2012. Tego w luzaku też kojarzę, że mam. Sprawdźmy, czy to jest 12. Tak. Moja teoria, że tu jest rok wcześniej, by pasowała, no bo tu mamy 11, a tu jest 12 i to jest Bone Shaker, który jest jeszcze na jednym nicie, bo ma metalowe podwozie, więc fajny, taki starszy zapakowany, ale tam był jeszcze drugi. No i mega malowanie, tutaj mamy rekolor, zobaczcie sobie te same kalki, podobne kółko, tylko inne malowanie, ale w czarnym lakierze według mnie Bone Shaker zdecydowanie lepiej się prezentuje, naprawdę fajny. No i tutaj też jest metalowy spód, ale te fajne, starsze, przejdźmy do czegoś młodszego, ale to jest ten brakujący ostatni puzzle do mojego obrazka. A tym puzzlem jest Alfa Romeo GTV 630 z serii Red Edition, czyli z tego co pamiętam to chyba jest amerykańska sieć sklepów Kroger, tam gdzie sprzedają te Red Edition i one mają swoje oddzielne malowania. Zazwyczaj są właśnie połączenie czerni i czerwonego. Za chwilę Wam pokażę moje wszystkie Alfy, bo już je mam skompletowany każdy kolor, każda seria. Jeżeli chodzi o tą Alfę, no to co? Pokazujemy je. No i tak, pierwszą Alfą GTV 630 była w mainie ta biała, to jest 23 rok, miniseria Retro Racers. Już mieliśmy na wstępie bardzo fajny przód, fajnie wyścigowo tak przekreślone te światełka, z boku mega wyścigowe malowanie, bardzo podoba mi się te kółeczko, no i niestety w mainie nie mieliśmy tyłu. Później wszedł taki rekolor czerwony, ten sam przód, te same kalki, to samo kółeczko. Następnie w 24 pojawiła się taka już bez tych przekreślonych światełek z przodu, nadal bardzo ładny przód, no bo tu już nie mamy wyścigowych kalkomanii, jest standardzik, bardziej cywilna wersja, zmienili kółeczko, ale nadal nie pomalowali nam tyłu. Następna w kolejności właśnie była ta z Red Edition, jest ten sam przód, też mamy te listewki z boku i brak wyścigowego malowania i jest te same kółko, tylko jak to w kolorystyce Red Edition, czyli jest czarno-czerwone. I także w 25 roku pojawiła się taka niebieściutka, według mnie z maina chyba najładniejsza, zapomniałem wspomnieć, 25 rok to jest Factory Fresh, wcześniej mieliśmy Retro Racers i dlatego te wyścigowe malowania, a tutaj taka właśnie cywilna, jak wychodziła z fabryki. No i ja na tej niebieściutkiej zrobiłem też sobie customa, według mnie jeden z lepszych, jaki mi na razie wyszedł. Czerwony środek nawet zrobiłem Fajne stylowe kółeczko, dorobiłem brakujące lampy, rureczki, całkiem ładny custom, ale jak go robiłem, to mogliście widzieć na kanale. I później pojawiła się Alfa w wersji premium z setu World Tour. No i tutaj co ją odróżnia, przód już był ładny, no to wiadomo, że gumowa opona dodaje stylu, ale pojawił nam się wreszcie tył w premiumce, więc tutaj rzeczywiście poziom wyżej, ale była jeszcze lepsza wersja tej premiumki, a jest nią Chase tego setu 0 na 5. Tutaj mamy cały czarny, w tej wersji Red Edition są czerwone wstawki, fajne oni dodają stylu, ale nie mamy wtedy tyłu. Tutaj choć jest cała w czerni, jak to w Chase'ie przystało, no to brakuje mi trochę jakichś fajnych akcentów, żeby to ładniej wyglądało. No i całkiem już dużo ciekawych akcentów jest w tej Alfie serii Boulevard. Bardzo lubię tą serię, bo tu modele są naprawdę ciekawie pomalowane. Znowu mamy wyścigowy styl, są przekreślone lampy, ale w troszkę inny styl, w takie plusy, nie xy. Mamy bardzo dużo kalkomanii, zobaczcie, od góry do dołu i maska, i dach, i z tyłu klapa, i cały bok. Śliczny jest ten wzór quadrifoglio, czterolistna koniczyna, z którym zresztą się utożsamiam trochę. No i fajne stylowe kółeczko, podobny wzór jaki ja zastosowałem u siebie w customie, tylko tu mamy czarne, fajnie to kontrastuje z biało-zielonym autem, bardzo ładnie zrobiony tył i to jest właśnie ostatnia, która jak na razie wyszła alfa. I to właśnie był ten brakujący element. Macie teraz wszystkie możliwe kolory, wszystkie wariacje, jakie wyszły tej alfy. Na pewno jak będą się jakieś jeszcze pokazywać, to ja będę sobie uzupełniał, a na film z Bone Shakerami moimi wszystkimi musicie poczekać, bo już ich coraz więcej, a na nadchodzących giełdach w maju zamierzam uzupełnić o jeszcze ciekawsze modele. Więc pozdrawiam Was, moi kochani, napiszcie w komentarzu, który model Wam się najbardziej podobał, a ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.